Apeiron literacko-muzyczny. Zapraszam, Agnieszka Łopatowska, autorka książek, dziennikarka, w tym książki najnowszej Paryż to zawsze dobry pomysł.
Dzisiaj gościem Apeironu jest, jak już słyszeliście, Agnieszka Łopatowska. Witaj, Agnieszko.
Dzień dobry, bonjour.
Bonjour, Agnès. <laughs>
<laughs> Bonjour, Agnès.
Twój taki pełnometrażowy debiut, pierwsza książka związana z Francją, związana z Paryżem. W Paryżu możesz być kim chcesz.
Tak.
Teraz spotykamy się na okoliczność drugiej, która miała w listopadzie bodaj premierę, czy w październiku?
Tak, w listopadzie. Mhm.
Książka...
Paryż to zawsze dobry pomysł. Mam jeszcze parę takich różnych tytułów, na przykład yy, Paryża nigdy za wiele.
Tak jest.
<laughs> Jeżeli będzie kiedykolwiek trzecia, to zaklepuję ten tytuł.
To jest nawiązanie do Audrey Hepburn.
Do postaci granej przez Audrey Hepburn. Często ten cytat jest jej przypisywany, ale mówiła to Sabrina, czyli jej postać filmowa. No absolutnie to jest tytuł, myślę, trafiony w dziesiątkę. Wszystkie osoby, które mają jakąś taką cząstkę duszy, która jest przychylna Paryżowi, bardzo, bardzo się z tym zgadzają. Właśnie mówią, że to jest właśnie to, kiedy raz pojedziesz do Paryża i się nim zachwycisz, no to potem zawsze gdzieś ci będzie zostawał w głowie i będziesz chciał do niego wrócić.
Siedem lat temu przeprowadziłaś się do Paryża, dobrze liczę.
Przeprowadziłam się pięć lat temu.
Masz już na swoim koncie właśnie dwie książki dedykowane temu miastu, ogólnie można powiedzieć Francji, chociaż to twoje zakochanie rozpoczęło się jak już w liceum, tak?
Nawet chyba jeszcze jakoś w ósmej klasie, wiesz? W ogóle Paryż to było pierwsze moje zagraniczne miasto. Ja tam pojechałam na jakąś wycieczkę szkolną, bo miałam to szczęście, że ja byłam pierwszym rocznikiem, który mógł mieć jakiś inny obcy język niż rosyjski, więc ja akurat nie miałam francuski, co zresztą się ciągnie całe życie za mną, że ja mam nadzieję, że w końcu kiedyś pokonam ten język i się go nauczę w taki sposób, w jaki będę chciała się go nauczyć, bo to jest faktycznie chyba moja trzecia próba w życiu. Bardzo romantyzuję ten <laughs> język, ale jest, jest jednak stosunkowo trudny.
I później co? Na studiach też był francuski?
Na studiach tak, a później okazało się, że moje możliwości językowe każą mi wybrać jeden z języków, więc pragmatycznie wybrałam angielski, trochę porzuciłam ten francuski, natomiast no jak już się przeprowadziłam, to już było wiadomo, że tak, już trzeba się za to zabrać, więc teraz uczę się z panem od francuskiego, staram się uczyć też jakby z wszystkich innych źródeł, które, które mi na to pozwalają. To jest nierówna <laughs> walka, ale się nie poddaję.
Gdy spojrzy się na tytuł, myśli się, że to jest przewodnik. Ale to jest taki specyficzny przewodnik, bo ty, mam wrażenie, że zbudowałaś tę opowieść swoją o mieście na takich bardzo mocnych murach dedykowanych takim rzeczom fizycznym, czyli architekturze, urbanistyce i tak dalej. I z tego dopiero wysnułaś opowieść o ludziach, którzy... Do tak, i do których można powiedzieć, że Paryż miał szczęście, bo tylko z tego, co sprawdzałam, tylko Haussmann Baron, który przebudował Paryż, urodził się w Paryżu, a tak to reszta to byli wszyscy napływowi ludzie, prawda?
Którzy się tym zajmowali. Tak, Bienvenue z Normandii i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest szczęście, czy to było po prostu częścią, wiesz, bardzo dobrego i przemyślanego planu, tak? Bo Napoleon trzeci doskonale wiedział, kogo potrzebuje i sobie go znalazł, no bo Haussmann nie, nie mieszkał w Paryżu, musiał go ściągnąć wtedy z Bordeaux. No i przede wszystkim, dlaczego to wszystko się tak udało? Bo po prostu było powiedziane, robimy metro, to robimy metro, nikt się z nikim nie konsultuje, <laughs> demolujemy Paryż, demolujemy Paryż i dopóki jakby wszystko się zgadzało, zwłaszcza w budżecie, bo później tak naprawdę większym problemem było to, że budżet się już mocno nie dopinał, niż to, że yy, chociaż też Paryżanie byli trochę tym zmęczeni, taką dwudziestoletnią ogromnym placem budowy, więc yy, tutaj na pewno było to częścią planu. To wiesz, pytanie, czy to jest szczęście, nie jestem taka, wiesz, nie jestem przekonana, że to było szczęście, to był po prostu bardzo dobrze wyważony i wyliczony plan.
Po lekturze twojej książki zastanawia mnie taka rzecz, w jakim stopniu ta przestrzeń fizyczna, to, że w tej takiej średniowiecznej czy wcześniejszej budowli Paryż jakby od nowa został zbudowany, przebudowany, no wyburzony, ty przywołujesz sześćdziesiąt procent, prawda, tych, tych miejsc całego miasta. Jak z tego wypłynęła ta inna przestrzeń, ta taka przestrzeń dla kultury, dla, dla słowa, dla myśli, jak to wpłynęło?
Przede wszystkim też takie układzenie w, te, w tej całej urbanistyce też musiało się znaleźć miejsce na miejsca na przykład do relaksu, czy na miejsca do kultury, czy te przepiękne lasy i parki, które zostały zaadaptowane w taki sposób, żeby na przykład zadbano o to, żeby była altana dla kapeli grającej muzykę, dlatego żeby ktoś mógł tańczyć. Dla te kawiarnie, w których od razu jakby znaleziono sobie miejsce na wymianę przestrzeni, na, na, na taką przestrzeń na wymianę myśli, na dyskusję i tak dalej. Zresztą Paryżanie, wiesz, uwielbiają, w ogóle Francuzi uwielbiają dyskutować, więc, więc to było, podejrzewam, naturalne, ale danie takiej, takiej socjologicznej przestrzeni na to, żeby ludzie mogli się spotykać w trochę innych miejscach, bo też nie można powiedzieć, że się wcześniej nie spotykali. Ja tutaj opowiadam historię o praczkach, które, wiesz, trzęsły tam całym nad nadbrzeżem Sekwany, wokół których w ogóle zrobił się cały biznes związany z handlowaniem i gazetami, i pieczywem, i mięsem, jak trzeba było, kiedy praczki nie miały czasu wracać, na, na, nie miały czasu w drodze do domu już iść na targ, bo, bo targ już się kończył. Więc no, na pewno to było bardzo ważnym jakby założeniem, żeby, żeby te miejsca takie socjalizacyjne też się pojawiły.
Jaki jest twój sposób na poznawanie Paryża?
Iść przed siebie. <laughs> Ja to uwielbiam, to flanerowanie słynne, wiesz, bo ja to nazywam paryżowaniem też, po prostu, wiesz, wysiadasz na dworcu i, i idziesz przed siebie. Dla mnie to jest naprawdę niesamowite, ja to uwielbiam, ja za każdym razem muszę znaleźć jakiś detal, wiesz, gdzieś się przypatrzeć, zobaczyć jakąś tablicę, coś sobie doczytać I dla mnie tak jest najfajniej, żebym w ogóle nie musiała, wiesz, nie, nie lubię biegać, ja wolę sobie przyjechać trochę wcześniej i na przykład zamiast, wiesz, przemieszczać się metrem, to wolę iść na piechotę, e, wszędzie po prostu mieć jakiś taki czas na to, żeby, żeby trochę tego Paryża się nazbierało we mnie.
A zdarzyło ci się zgubić w Paryżu?
Tak, ja się ciągle gubię. <laughs> Śmieję się z moją koleżanką Mariolą Łapińską, która jest przewodniczką, że to jest tak, że z nią nie mogę się zgubić, a ze mną nawet trzeba, więc, więc ona mnie pilnuje, jak mamy właśnie gdzieś iść w, w konkretne miejsce, to ona tam ma swoje ścieżki i, i nimi idziemy, a jak ma dzień wolny, to mówię, dobra, no to teraz ja cię gdzieś zabieram.
Mhm. A masz swoje ulubione części w Paryżu, dzielnice albo takie stricte?
Montmartre zdecydowanie to jest, to jest moja ulubiona część i tam zawsze się najlepiej czuję. Tam mam jakieś swoje kawiarnie, restauracje, tam chodzę do szkoły, do Jacka, więc to Montmartre zawsze ma takie moje specjalne miejsce w sercu i też ma bardzo dużo przeciekawych miejsc związanych z legendami, choćby ze świętym Dionizem, <laughs> który niósł swoją głowę po ścięciu i tak dalej, i tak dalej. Także zdecydowanie to jest, tam, tam najczęściej bywam i tam moje serce chyba naj, najlepiej się czuje.
Wspominasz też w książce o takich specyficznych tabliczkach, tablicach Histoire de Paris.
Mhm.
Dużo ich jest? Dużo ich znalazłaś?
Jest ich dużo i powiem Ci tylko, że, że jakby one nie są tak super wyeksponowane. To trzeba faktycznie zwracać na nie uwagę. One są w miejscach bardzo nieoczywistych i po-, opowiadają o rzeczach niekoniecznie takich jakby mocno w historii, y, zakorzenionych, niepopularnych. I właśnie Histoire de Paris zawsze znajdziesz w takim miejscu, gdzie coś się wydarzyło. Ja na przykład nie wiedziałam o katastrofie metra, y, właśnie, y, poznałam tą historię dzięki takiej tablicy, albo że gdzieś był jakiś kabaret, którego już dawno nie ma, albo jakaś postać, która gdzieś tam mieszkała, albo nie wiem, sala sportu, y, który już zaginął, w ogóle wiesz, naprawdę no niesamowite są, y, te tablice i no, no i mam nadzieję, że będzie ich więcej.
Mhm.
Nie wiem, nie wiem, czy one są jakby nowo produkowane, ale no jest ich, trzeba je wypatrywać, o.
Mhm. Ale one zawierają pełne informacje, czy mają jakiś screen, gdzie, gdzie można się przenieść i, i poczytać więcej?
Nie, to jest jakby skończona informacja, taka króciutka, no można sobie potem doczytać już, y, więcej na ten temat.
Mhm. A jeśli chodzi o y, taką sferę gastronomiczną, o której też tutaj piszesz w książce, o tych sławnych, y, tak, ale, ale również o, o takich ulubionych miejscach na, na kawę czy na deser we Francji.
Szefa kuchni.
Twoje? Jakie są?
Właśnie widzisz, ja dalej nie mam takich. Mam jedno miejsce na, na Montmartre, no, do którym, do którego chodzimy, y, z moją koleżanką, bo jest to, powiedzmy, takie nasze miejsce w, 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 wokół lekcji i, y, i tam jest nam najłatwiej, najszybciej, wiemy, że tam jest dobre jedzenie i to się nazywa, e, Fi-, Finstons. Natomiast, y, absolutnie cała reszta to jest, e, wiesz, idę, po prostu sprawdzam ceny, sprawdzam mniej więcej, jak wygląda jedzenie, zaglądam tam ludziom <laughs> przez ramię i w taki sposób to wybieram. Absolutnie nie, nie mam czegoś takiego, że ci powiem, m, daję ci teraz pięć adresów, nigdy ci nie dam, bo po pierwsze to też jest tak, że każdy lubi coś innego, ja będę lubiła coś innego, nie, wiesz, nie, niż ty, A po drugie to po prostu tam trzeba ciągle odkrywać i wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób na poznawanie tego miasta od strony kulinarnej.
A jeśli mieszkasz tam pięć lat, czy w jakiś sposób twoje życie codzienne tak zmieniło się?
Ja w ogóle mieszkam pod Paryżem. To na pewno robi ogromną różnicę, bo pewnie żyłabym w większym biegu, gdybym mieszkała w Paryżu. Tam jest troszkę szybciej.
Czyli do Paryża rerem, tak?
Yy, nawet nie, pociągiem podmiejskim, takim ad-, yy, aglomeracyjnym. Wiesz, ja jadę dwadzieścia minut, więc tak jakbym jechała z Wieliczki, yy, mniej więcej do centrum i później albo właśnie przesiadam się na metro, albo idę gdzieś na piechotę. Z-, zazwyczaj wybieram tą drugą formę. Francja myślę, że uczy cierpliwości. Tam nadal są kolejki. <laughs> I to naprawdę takie konkretne do wszystkiego. Na poczcie, wszędzie. Musisz po prostu pamiętać o tym, że stoisz w kolejce i, i jakby nie ominiesz tego. Także na pewno to, chociaż jeszcze czasami denerwuje mnie to, że część rzeczy można by było zrobić szybciej, ale nie robi się tego z jakiegoś powodu.
No a jeśli chodzi o takie cechy Francuzów czy Francuzek, może najpierw tak ogólnie, których my Polacy moglibyśmy się od nich nauczyć albo których im zazdrościmy twoim zdaniem, co to jest?
Pewność siebie, na pewno. Ja zawsze, jak ktoś się mnie pyta, jaki jest mit Paryżanki, to mówię, że ona jest ubrana w pewność siebie i to jest najważniejsze. To na pewno. Bardziej taki spokojne podejście do życia. Oni się tak bardzo nie denerwują, moim zdaniem. Oczywiście każdy może mieć, e, tak, <laughs> właśnie, c'est pas grave.
C'est pas grave.
Tranquille. To jest, wiesz, to jest, to jest na pewno bardzo takie, no nie wiem, no, można by powiedzieć, że południowe, ale jednak w trochę takim innym stylu. I serdeczność. Mi w Polsce bardzo brakuje francuskiej serdeczności. Mi się bardzo podoba to, że, że mówi się nawet to ça va, <laughs> nawet obojętne, czy tam czy to jest szczere, czy nieszczere, że odpowiadasz ça va, ale to jest bardzo ważny, bardzo ważny taki rytuał, który nawiązuje nici społeczne i, i bardzo mi się to podoba.
To nie jest takie powierzchowne?
Może być, ale nikt na, <laughs> ale nie szkodzi, wiesz, jakby po prostu samo to, widzę cię, czuję, wiesz, my wsiadamy do autobusu przednimi drzwiami, wysiadamy tylnymi, więc zawsze mówimy dzień dobry kierowcy.
Ale są te słowa, prawda? Mhm. Mhm.
Wiesz, wszyscy się do siebie uśmiechają, są dla siebie mili. No oczywiście zawsze się zdarzają jakieś, wiesz, wyjątki, ale jakby taka ta życzliwość społeczna jest, wydaje mi się, że znacząca i, i bardzo tutaj często powtarzam, że, że widzę tą różnicę, że, że ludzie się do siebie uśmiechają chociażby, a w Polsce coraz częściej się nie uśmiechają i bardzo mnie to boli.
Mhm. No, dzielą nas lata, prawda? Jeszcze takich różnych zaszłości historycznych.
Wiesz co, nie wiem, czy to jest zaszłość historyczna, czy nie, no bo można bardzo dużo, wiesz, z-, można zwalać na komunizm, wiesz, że, że nie ufałeś drugiemu człowiekowi, sąsiadowi i coś tam, i coś tam, ale od czasów komunizmu już jakby przeszło następne pokolenie, a następne pokolenie tym bardziej się nie uśmiecha.
Mhm. Aha.
<laughs>
No dobrze, a jeśli chodzi o kobiety typowo, właśnie prócz tej pewności siebie, co jeszcze?
Wydaje mi się, że one mają...
Żeby być Paryżanką czy Francuską, to co, co, co można nam zalecić? Jeśli ktoś chce.
No je, tak, jeżeli pytasz o styl, no to na pewno wybieranie rzeczy bardziej jakościowych, ale kupowanie mniej.
Mhm.
Kaszmirowy sweter, faktycznie takie rzeczy, które są jakościowo dobre, ale kupujesz jedno, a nie na przykład, nie wiem, sto ciuchów, y, wiesz, na platformach chińskich, tak? To na pewno to tak wygląda. No i taka elegancja, która jest elegancją kompletnie niewymuszoną. Trudno mi jest powiedzieć, na czym to polega, bo ja często dostaję pytania o francuski styl Ja mówię, że po prostu to jest tak, że jeżeli jesteś, wiesz, w, w miarę właśnie pewna siebie, znasz swoją wartość, masz poukładane w głowie, to w dresie też dobrze wyglądasz i nie ma z tym problemu.
Mhm.
No i druga rzecz, że Francuzki mogą iść w dresie i bez makijażu po bagietkę, a Polkom się to bardzo rzadko zdarza, <laughs> żeby sobie pozwolić na takie obdarcie się z takiego anturażu.
Mhm. No jeszcze ta francuska sławna, myślę, że to cały czas jest ta joie de vivre, prawda? Oni z, z takich y, zwyczajnych rzeczy potrafią się cieszyć, prawda?
Robić fet. No tak, no, oczywiście, że tak.
Tak, tak.
No, wiesz, ja moimi idolami na przykład w tym miesiącu, znaczy już któryś raz są moi sąsiedzi, starsze małżeństwo, tak na oko po, po, po siedemdziesiątce, którzy po prostu zawsze dekorują tak dom na święta, że to jest po prostu niesamowite. Ja zawsze ja przy świętach to czekam na to, jak będzie wyglądał w tym roku ich dom, bo oni po prostu wkładają w to całe serce i wiesz, chyba dwa czy trzy tygodnie wcześniej zaczynają przygotowania. I oprócz tego, że oczywiście też biorą udział w konkursie na najlepiej ozdobiony dom w naszym miasteczku, to naprawdę niesamowicie to, to wygląda, to jak, jaki dla nie, jakie to jest dla nich ważne.
Jeszcze wracając do twojej książki, tutaj mamy wiele historii takich historycznych, prawda? Długo robiłaś research do tej książki.
Po pierwsze te pięć lat, <laughs> wiesz, bo to, bo to faktycznie było tak, że odkąd przyjechałam, no to, to nasiąkałam tym Paryżem, część właśnie, wiesz, jakby przedstawiłam w pierwszej książce, potem zostało mi jeszcze, jeszcze trochę tych historii gdzieś tam i jeszcze, i jeszcze sobie gdzieś dobudowałam, więc to było wiadomo, że, że ta druga będzie w taki sposób wyglądała.
Mhm.
Natomiast też trzeba powiedzieć, że francuskie źródła są teraz już świetnie zdigitalizowane, więc na przykład kiedy piszę o legendach, to mogę sięgnąć do książki z końca dziewiętnastego wieku i sobie te legendy, wiesz, w jakiś sposób jeszcze przypomnieć inne niż te, które jakby chodzą cały czas, już są takimi bieżącymi, które większość ludzi już zna.
Mhm.
To też na pewno i oczywiście całe pokłady prasy francuskiej, która jest też super dostępna. A jak nie wiem, to znajduję kogoś, kto wie. To też jest takie ważne, wiesz, jak, jak nie wiedziałam na przykład, tak się strasznie kiedyś zaplątałam, wiesz co, w bagietki, że jest jakieś takie prawo specjalne do tych bagietek i że jak ona ma wyglądać i jak to jury, wiesz, wybiera najlepszą bagietkę.
No właśnie. Tutaj jest, tak.
I tak siedziałam i tak każde źródło mówi o co innego, a ja tak, ej, przecież mamy polskiego piekarza we Francji. I pojechałam do Łukasza, który ma trzy, trzy boulangerie w, w, w Paryżu i do niego właśnie poszłam. Mówię, Łukasz, możesz mi to powiedzieć? A on mówi, no pewnie, że tak, bo wiesz, bagietka przede wszystkim musi śpiewać. Ja mówię, no to mi pomogłeś.
Definicja.
<laughs> Ale faktycznie wytłumaczył mi, jaki dźwięk ma wydawać bagietka i, i faktycznie to zdało też swój egzamin.
Mhm. Nie będziesz wracać do Krakowa, jak zamieniłaś życie miejsce.
Wiesz co, no nigdy nie wiadomo, <laughs> ale ja, ja wracam tutaj co trzy cztery miesiące, tutaj jest moja rodzina, tutaj są moi przyjaciele.
Mhm.
Wbrew pozorom Paryż jakby od Krakowa daleko nie, nie leży. Śmiałam się teraz, robiłam zdjęcia sobie wieczorem w mieście i mówię, które tutaj jest prawdziwym miastem świateł teraz.
Mhm.
Więc nie, absolutnie to nie jest tak, ale na razie nie mam planów na to, żeby wrócić do Polski jako takiej.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę miłego flanerowania <laughs> i kolejnych opowieści w następnej książce.
Bardzo dziękuję, ja zapraszam do flanerowania nawet po Krakowie.
Dzięki.